Hej, cześć, witajcie moi drodzy, witam was Oskar Play PS4, zapraszam na kolejny odcinek naszej serii zatytułowanej Random Ranked. Jest to odcinek zapasowy nagrywany na mój wyjazd do Sopotu. Moi drodzy, wylosowały nam się dwójeczki, no właściwie tylko tą playlistę włączyłem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać tutaj, kurczę, moje pierwsze mecze dzisiaj. Nagrywam to w niedzielę, w poniedziałek wyjeżdżam, będziecie to oglądać w sobotę, w pierwszym tygodniu mojego wyjazdu. Mam nadzieję, że uda mi się to wrzucić, jeśli nie, no to nagram jakiś stosowny, nie wiem czy vlog, czy jakby to nazwać. W każdym razie widzimy się w Random Ranked. Tak czy inaczej, tak się w tym widzimy. Zobaczymy, co nam tutaj zgotuje los, bo kurczę All Stara mam i ja się tutaj boję wchodzić w ogóle na te rankedy, bo ja nie wiem, kogo mi wylosuje. No właśnie, kurczę. Taka lipa jest. My fault, no, nie pojechałem do piłki. Need boost, kurde, need boost. Dobra, jedziemy w takim razie. No, tu goście jakoś koksami nie są. To już tutaj można wywnioskować z ich gry. Dobrze. Dobrze, wracam do gry. No, nawet mi się spodobało to podanie, kurczę. No. Ale tam jeszcze po rykoszecie, ale brama jest brama. Jeszcze gram z randomem i to jest w ogóle jeszcze, kurczę, cud, że jeszcze mu nie zaczęło odbijać szajba, że nie zaczął wychodzić albo strzelać nie do swojej bramki. Tak to tutaj jest w najwyższych rankach. Niektórzy wchodzą, żeby po prostu zniszczyć rankę innym. Tak to wygląda tutaj w Rockecie, ale to tylko czasem, no. Trzeba trafić na jakiś upośledzony serwer, żeby tacy ludzie wchodzili. Jezus, popchnął go na piłkę. <laughs> Masakra. Ale dobrze, koleś też ogarnia i teraz musi być brama, nie? Shit. A się rzucił jak na mięso. Dobra, zablokowałem. Jest brama. Dobrze poszło. Ładnie to wymierzyłem. No, myślał, że będzie poprzeczka, no. To mu akurat wybaczę. No problem.
A poza tym i tak to nie była taka bramka, która by szła do kompilacji, więc tu się nie gniewam się. Jest git. Ważne jest dobro drużyny. <laughs> Takie tutaj życiowe cytaty Oskara Play PS4. Tutaj pierdu pierdu, a tutaj kurde All Star grają. Aj, chciał to dobrze zgasić, no ale mu nie wyszło. Znaczy no... A nie wiem, co ja powiedziałem teraz. <laughs> Oj, trzeba uważać. Oj, oj, dobrze. Ech, kurde, cwaniaku. Sam, sam, sam. Aj, szkoda, za lekko. Szkoda tej akcji, mógłby być już komfort. Mógłby być już komfort. Ocie, panie. Kurczę, chciałem to jakoś wybić, ale cholera, nie mam boosta, no właśnie. Shit. 2 minuty. Cholera, <laughs> nie miałem boosta, cholera, bez sensu się tam chyba cisnąłem. No chciałem pincha zrobić takiego mocniejszego, ale no, bez boosta tego nie zrobię. Dobra, 2-2. No mecz wyrównany. Nie powiem. To by weszło, jakbym nie skoczył. Co zrobisz? Nie ma. Prosto w niego. No to trzeba mocniejsze strzały wykombinować, bo... O Jezus, co zrobił? I know what you mean, nie wiem. Dobra. Ja wiem, co miałeś na myśli. Chyba to tak się pisze, kurczę, bo teraz tak na szybko sobie pomyślałem. Dobra, no ciśnij, ciśnij, ciśnij. Aj, aj. Kurczę, no to miała być brama, nie? W moim wykonaniu akurat. O Jezus, hopie, hopie, nie po boosta, nie po boosta. Ja pierdzielę, jak ja się dałem. Co to było? Hot dog hedgehog, kurde. Jezus, sorry. Dobra, dobra, półtorej minuty. 40 sekund, 40 sekund na bramkę. Wszystko się da ogarnąć. No tylko nie popełniać takich błędów, no. No by chciał strzelać, no, bo nie wyszło. Biorę to biorę, kurde. Dobrze. Siadło, minuta. Kurczę, ale prawie mnie tutaj zepchnął. Cholera, dobrze, że podskoczył. I got it defending. I go for it.
Shit, nie zdążyłem. Nie ma boosta, cwaniaku. Jest. A go zmyliłem, cwaniaka. Nie spodziewał się, myślał, że będę strzelał od razu. Haha. Fake shot tak jak on wcześniej mi zrobił. Minuta, wracamy do gry w takim razie. My zaczyna się od początku. Wyrównany pojedynek, no kurczę, trzeba to powiedzieć. Aj, gdzie to poleciał? No, aj, szkoda. Za daleko był? A mnie nie ma, chłopie. Mnie nie ma. Dobrze, nice one. I przytrzymać teraz. Trzymamy ich. Trzy bramy w niecałe... No, w sumie w 40 sekund. W 41 sekund trzy bramy, także jest git. Go for it, defending. I'm back. No problem. Chodźcie, panie. Nie ma. Kurczę, boosta potrzebuję, bo nie wiem, pół minuty. No myślę, że powinniśmy wytrzymać albo jeszcze strzelić jakąś bramę, ale ja bym się nie pchał do przodu. Great pass. No ja już widziałem, że to będzie brama, no ale... No w sumie mogłem to strzelić mocniej w okienko, ale... No ten się pomylił, bo myślał, że będę strzelał jakoś mocniej. Dobra, pół minuty. No to trzeba wygrać, nie? To tu już nie ma nic do gadania. No, 7. O jest. Pomyliłem się i to mnie może słono kosztować. Albo nie. Mój wybił. Dobra, 10 sekund. No i co wy kombinujecie, chłopaki? Nic nie wykombinujecie. Wygrana, ładnie. GG. Well played. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tej krótkiej rozgrywki. Ten odcinek z Random Ranked, ten drugi, który pojawi się w drugą sobotę, również będzie, myślę, tylko z jednego meczu. A na tą chwilę dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i co? Trzymajcie się do następnego razu. Na razie i cześć!